Polska scena polityczna znowu wrze, a centrum uwagi przyciąga nie kto inny jak Jarosław Kaczyński, wieloletni lider Prawa i Sprawiedliwości. Po tym, jak zapowiedział odejście z aktywnej polityki, wiele osób uważało, że to koniec jego wpływu na krajowe sprawy. Jednak ostatnie doniesienia sugerują, że Kaczyński może szykować spektakularny powrót. Czy ten ruch jest odpowiedzią na kryzysy w rządzie, czy może oznaką nowej strategii? Dlaczego Kaczyński miałby wracać? W ciągu ostatnich miesięcy obóz rządzący zmagał się z narastającą falą krytyki. Problemy gospodarcze, kontrowersje związane z reformą sądownictwa oraz spadające notowania Prawa i Sprawiedliwości w sondażach sprawiły, że coraz częściej mówi się o potrzebie nowego otwarcia. Jarosław Kaczyński, mimo swojego wieku i wycofania się z pierwszego planu, wciąż jest postrzegany jako architekt sukcesów PiSu i gwarant jedności wśród jego zwolenników. Nieoficjalne źródła wskazują, że powrót Kaczyńskiego do aktywnej polityki mógłby być odpowiedzią na wewnętrzne napięcia w Zjednoczonej Prawicy. Niektórzy politycy rządzącej koalicji otwarcie krytykują obecne kierownictwo, a różnice zdań w kluczowych kwestiach mogą zagrażać stabilności rządu. Co Kaczyński może wnieść do obecnej sytuacji? Powrót Jarosława Kaczyńskiego miałby przede wszystkim na celu konsolidację obozu władzy. Jego zdolność do podejmowania trudnych decyzji i twardego zarządzania była wielokrotnie udowadniana. Jako lider PiS Kaczyński potrafił narzucać swoją wolę zarówno wewnątrz partii, jak i na arenie politycznej. Eksperci wskazują, że Kaczyński mógłby skupić się na kilku kluczowych obszarach. Odbudowa poparcia społecznego. Powrót Kaczyńskiego mógłby zostać odebrany jako sygnał, że partia poważnie traktuje głosy krytyki i jest gotowa na zmiany. Wzmocnienie koalicji. Jego obecność mogłaby pomóc zażegnać konflikty wewnętrzne i wzmocnić pozycję PiS w negocjacjach z koalicjantami. Reakcja na wyzwania międzynarodowe wobec napięć na linii Polska-Unia Europejska oraz konfliktów na Ukrainie, Kaczyński mógłby odegrać rolę doświadczonego polityka, który zna realia międzynarodowe. Jakie są reakcje opozycji? Plotki o możliwym powrocie Kaczyńskiego wywołały mieszane reakcje wśród polityków opozycji. Niektórzy komentują to jako próbę ratowania upadającej partii, inni zaś uważają, że jego powrót tylko pogłębi istniejące podziały społeczne. Liderzy opozycji podkreślają, że Kaczyński symbolizuje politykę konfrontacji i podziałów, a jego powrót może oznaczać zaostrzenie kursu wobec krytyków rządu. Jednak nie brakuje głosów, że powrót tak silnej postaci politycznej może zmobilizować opozycję do bardziej zdecydowanych działań. Możliwość ponownego zmierzenia się z Kaczyńskim może stanowić wyzwanie, ale także okazję do wzmocnienia własnych pozycji. Jak zareaguje społeczeństwo? Opinie wśród Polaków na temat Jarosława Kaczyńskiego są bardzo podzielone. Jedni widzą w nim męża stanu, który potrafi postawić interes Polski ponad wszystko.
Inni zaś krytykują go za autorytarne metody rządzenia i brak otwartości na dialog. W sondażach przeprowadzonych w ostatnich tygodniach PiS traci poparcie, ale powrót Kaczyńskiego mógłby zmobilizować twardy elektorat partii. Kluczowe pytanie brzmi jednak, czy jego obecność na scenie politycznej przyciągnie także niezdecydowanych wyborców, którzy odwrócili się od PiS w ostatnich latach. Jakie są możliwe scenariusze? Powrót do roli lidera PiS, Jarosław Kaczyński mógłby ponownie objąć stery partii i przeprowadzić gruntowne zmiany w jej strukturze oraz strategii. Wejście na nowe stanowisko. Kaczyński mógłby objąć stanowisko w rządzie, które pozwoliłoby mu bezpośrednio wpływać na kluczowe decyzje. Cień za kulisami. Nawet jeśli nie wróci do aktywnej polityki, jego obecność w tle i konsultacje z najważniejszymi politykami PiS mogą znacząco wpłynąć na kierunek partii. Podsumowanie. Czy Jarosław Kaczyński faktycznie wróci do polityki, czy może plotki te są jedynie elementem politycznej gry? Jedno jest pewne, nawet sama możliwość jego powrotu budzi ogromne emocje i wskazuje na to, jak wielki wpływ wywarł na polską scenę polityczną. W nadchodzących tygodniach możemy spodziewać się dalszych informacji, które rzucą światło na te spekulacje.